Na co mamy niewiele czasu? O co chodzi, Filipie? Tak wcześnie mnie obudziłeś.
Żebyś nie przegapiła tego!
Czego?
Jak fiolet przechodzi w róż.
O!
Oraz tego!
Filipie, to jest przepiękne!
<laughs> Ouch!
Zimny prysznic!
Pasiak i Gryzio? Co ci dwaj kombinują o tak wczesnej porze?
Sprawdzę to.
Hej, Pasiak, spójrz! <laughs> Czy to jest miód?
Zimny prysznic! Dzień dobry!
Cóż za brak wychowania!
Uratowałam pana przed osami. Chciały zabrać miód.
Osy? Ależ to niedorzeczność! Gdzie ty widzisz osy? Lepiej mnie nie oszukuj, panieneczko. Ja jestem sędzią i nazywam się Wosk.
Mówię prawdę.
I nie podnoś na mnie głosu. Złożę stosowny raport do królowej, w którym ulu mieszkasz.
Nie mieszkam w ulu. Jestem Maja. Mieszkam sobie tutaj, na łące.
Co? Pszczoła żyjąca sama? To wbrew wszelkim zasadom. Koniecznie muszę porozmawiać o tobie z królową.
Zbieramy nektar z chabrów. Potem lecimy na koniczyny. Na koniec zostaną nam mlecze i szałwia. Musimy zakończyć zbiory przed zmrokiem. Powodzenia!
Ojej, sędzia Wosk!
Młode pszczoły mają coraz gorsze maniery. Złożę na ten temat stosowny raport do Rady Królowych.
Proszę o wyrozumiałość.
Nie ma mowy. Idziemy do królowej.
Kto to jest, panno Klementyno?
Zwierzchnik wszystkich uli. Rada Królowych upoważniła go do przeprowadzenia kontroli pasiek na łące.
Ja tu czekam na panią.
Przepraszam, już lecę!